Ad maiorem Dei Gloriam, na większą chwałę Boga. Dzień dobry Państwu. To nagranie chciałabym zatytułować Złote litery intencji dnia, w tym modlitwy i czynu. Bardzo duże znaczenie w naszym życiu ma to, z jaką intencją przeżywamy każdy nasz dzień i z jaką intencją wykonujemy konkretny czyn. Intencja czynu, modlitwy, pracy ma bardzo duże znaczenie w wymiarze duchowym. To ma znaczenie, z jaką intencją wykonujemy daną rzecz. W jakiej intencji się modlę, jak gorąco się modlę, czy jestem skupiona na modlitwie, czy modlę się w rozproszeniu, czy ziewam, czy rzeczywiście gorąco się modlę. W jakiej intencji przyjmuję Komunię Świętą i jak przyjmuję tą Komunię Świętą. Powinno przyjmować się Komunię Świętą naklęcząco do ust i od księdza, zakonnika i biskupa. To również ma znaczenie, w jakiej intencji idę na adorację Najświętszego Sakramentu, jak się zachowuję w trakcie tej adoracji, czy myślę o moich obowiązkach i niezałatwionych sprawach, czy skupiam się na Bogu i trwaniu przy Nim. W jakiej intencji sprzątam mieszkanie, prasuję, wycieram podłogę. W jakiej intencji wykonuję moje obowiązki w pracy. Dobrze wykonana praca i dobrze wykonane obowiązki codzienne mają również wielką wartość duchową, bardzo wielką. I mogą bardzo pomóc na przykład duszom czyśćcowym. Chciałabym podkreślić to, że zwykłe obowiązki codzienne mogą być wielką pomocą dla dusz czyśćcowych. Nie tylko sama modlitwa ma wartość, ale również nasza praca i nasze obowiązki też mają wielką wartość. Nawet zwykłe wycieranie podłogi, zmywanie naczyń, odkurzanie, sprzątanie, gotowanie może mieć wielką wartość duchową. Zapewniam Państwa, że zwykłe wycieranie podłogi, jeśli się to robi z wielką miłością, może bardzo pomóc duszy czyśćcowej. Zbierając to wszystko w jedną całość, ważne jest to, w jakiej intencji ja chcę to wszystko robić i w jakiej intencji ja chcę przeżyć dany dzień. Intencja zmienia dany czyn i nadaje mu rangę. Dlatego tak ważne jest, żeby na początku każdego dnia powiedzieć intencję, z jaką chcę przeżyć dany dzień. Intencja bardzo przemienia dany czyn i my powinniśmy wypowiadać intencję na samym początku dnia. Właśnie albo w trakcie modlitwy porannej, albo kiedy idziemy do kościoła na mszę świętą poranną, to przed mszą świętą możemy wypowiedzieć intencję dnia.
Zatem, kiedy zaczynamy nasz dzień, powinniśmy wypowiedzieć intencję, z jaką ja chcę przeżyć ten dzień. Na przykład, mogę chcieć przeżyć dany dzień w intencji duszy czyśćcowej. I wtedy ofiarowuję Bogu wszystko, co mnie w trakcie tego dnia spotka, czyli moje modlitwy, posty, cierpienia, pracę, trudy, uczestnictwo we mszy świętej, komunię świętą. Wszystko, co danego dnia przeżyję, ofiarowuję w intencji duszy w czyśćcu cierpiącej. Oczywiście to jest tylko przykładowa intencja. Tych intencji jest bardzo wiele. Mogę to wszystko ofiarować za Polskę, o duchowe odrodzenie Polaków, w intencjach Matki Bożej. Mogę chcieć przeżyć dany dzień w intencji triumfu Niepokalanego Serca Najświętszej Maryi Panny, w intencji nawrócenia kogoś bliskiego, za kogoś, kto nie chodzi do kościoła, o uwolnienie kogoś z nałogu. No, mamy bardzo wiele różnych intencji. I teraz ja świadomie decyduję, w jakiej intencji ja chcę przeżyć ten dzień, tak? I mówię właśnie to na początku dnia. Na początku dnia mówię intencję. Jak ja chcę przeżyć ten dzień, w jakiej intencji ja ofiarowuję Bogu ten dzień. Oczywiście mówimy tutaj o katoliku, który żyje w stanie łaski uświęcającej i prowadzi życie sakramentalne. Te wszystkie rzeczy nie dotyczą protestantów. I teraz przykładowo, możemy, taki przykład, tak? Możemy ofiarować Bogu nasz dzień w intencji duszy w czyśćcu cierpiącej, czyli wszystkie nasze modlitwy, prace, umartwienia, obowiązki, posty, trudy, uczestnictwo we mszy świętej, komunię świętą, wszystko ofiarujemy jako pomoc dla duszy w czyśćcu cierpiącej. I ta intencja jest tutaj bardzo ważna. To jest oczywiście tylko przykład, ale to ofiarowanie Bogu dnia od razu ustawia mnie w pionie. Ja wiem, po co ja poszczę. Ja wiem, w jakiej intencji ja poszczę. Ja wiem, za kogo ja się modlę, w jakiej intencji ja pracuję. Ja wiem, po co ja to wszystko robię. Intencja sprawia, że ja od razu mam pewien pion w codziennym życiu. Czyli na początku każdego dnia, na przykład w modlitwie porannej, albo na przykład kiedy idziemy rano do kościoła, też można przed mszą świętą powiedzieć właśnie intencję dnia. Naprawdę prosto, swoimi słowami, jak każdy umie. To nie muszą być jakieś górnolotne słowa. Naprawdę Bóg zrozumie. Prosto, zwyczajnie. I teraz taka przykładowa intencja dnia. Przykładowa.
Maryjo, oddaję Ci cały ten dzień. Proszę, aby on był z Tobą, przez Ciebie, dla Ciebie i w Tobie, na chwałę Boga. Na mocy Totus Tuus ofiaruję wszystkie cierpienia, trudy, zmęczenia, pracę, modlitwy, ciężary, trudności, przeciwności, zmagania, cierpienia fizyczne, duchowe, emocjonalne, pracę, modlitwy, czas, obowiązki, bezsilność, bezradność, niemoce, udręki, brak sił i wszystko, jako zadośćuczynienie za grzechy moje i duszy w czyśćcu cierpiącej, łącząc to z ofiarą Chrystusa na krzyżu, na chwałę Boga. Amen. Zwyczajnie swoimi słowami. I teraz, znaczy tak, bo zaczynamy tę modlitwę, że ja chcę przeżyć ten dzień z Maryją, w Maryi, przez Maryję i dla Maryi. I właśnie przez Maryję ofiaruję Bogu wszystko, co spotka mnie tego dnia. I to wszystko łączę z ofiarą Pana Jezusa na krzyżu. Czyli wszystko, co mnie spotka w tym dniu, ja chcę przenieść jakby, połączyć to z ofiarą Pana Jezusa na krzyżu i poprzez Matkę Bożą, czyli z Maryją, w Maryi, przez Maryję i dla Maryi, chcę to wszystko ofiarować Bogu. I teraz na mocy Totus Tuus ofiaruję wszystkie cierpienia, trudy, zmęczenia i tak dalej. I na końcu jest i wszystko. I to słowo wszystko jest istotne, ponieważ słowo i wszystko zawiera w sobie wszystko to, co mogłabym oddać, a tego nie powiedziałam, albo to, czego nie jestem świadoma. Oddaję Bogu wszystko, mój czas, moje prace, trudy, modlitwy, wszystko, co mnie spotka danego dnia, również całą siebie i wszystko, co mnie stanowi w jakikolwiek sposób. Oddaję wszystko Bogu. Jest to oczywiście przykładowa modlitwa. Każdy może powiedzieć Bogu osobistą, taką swoją modlitwę, jak chciałby jakby ofiarować ten dzień Bogu. Prostymi słowami, to może być naprawdę bardzo zwyczajnie, tu nie trzeba żadnych jakichś wielkich poematów. Bóg zrozumie. Bóg zrozumie, co chcesz Mu powiedzieć. I teraz intencja, z jaką chcemy przeżyć dany dzień i z jaką wykonujemy daną czynność, jest bardzo ważna, bo ona nadaje rangę danemu czynowi. Oczywiście intencja jest wynikiem miłości i jest jakby uzewnętrznieniem miłości i pragnienia serca, i pragnienia tej łączności właśnie z sercem Jezusa i Matki Bożej oraz ofiarowania tego dnia, tych trudów dnia, jakby w jakiejś konkretnej intencji. I teraz czyn sam w sobie może być mały, bardzo mały. To może być zwykła praca, zwykła czynność domowa, jakich wiele, ale intencja i miłość, z jaką wykonujemy dany czyn, może bardzo zmienić jakby duchowy wymiar tego czynu, tej modlitwy. I to może być wielka przemiana duchowa. Dlatego tak ważne jest, żeby prawidłowo ustawić sobie dzień. I dlatego tak ważne jest, żeby właśnie dany dzień zacząć od intencji i od mszy świętej porannej, bo wtedy ten dzień jest przeżyty świadomie z Bogiem. Właśnie rano przy modlitwie porannej ja mówię, że wszystko to ofiaruję Bogu, tak? Wszystkie rzeczy, które mnie spotkają w ciągu tego dnia. I to jest bardzo ważne, dlatego że wówczas cały dzień jest ustawiony w pionie. Ja świadomie przeżywam dany dzień. Ja wiem, po co ja to robię, bo na przykład chcę pomóc komuś w czyśćcu, albo na przykład chcę, żeby ktoś się nawrócił, albo chcę, żeby ktoś chodził do kościoła, albo o duchowe przebudzenie Polaków, albo o triumf Niepokalanego Serca Najświętszej Maryi Panny. Ja świadomie przeżywam dany dzień, nie marnuję go, nie marnuję czasu, nie marnuję cierpień, trudów, wyrzeczeń, tylko ofiarowuję to w konkretnym celu, za Polskę, za nawrócenie danej osoby, o uwolnienie kogoś z nałogu, o powrót do życia sakramentalnego, do kościoła, za jakąś duszę czyśćcową. No, tych intencji mamy bardzo dużo, ale ja świadomie przeżywam swoje życie. Ono mi nie przecieka przez palce, tylko ja świadomie kieruję moim życiem. To nie jest tak, że ja sobie żyję, te dni mi mijają i ja nie wiem, po co żyję, dlaczego ja żyję, jaki jest cel mojego życia, co mam robić, gdzie iść, jak pokierować swoim życiem. To nie jest tak. Tylko ja świadomie przeżywam moje życie. Ja świadomie wiem, co ja robię. Przeżywam świadomie każdy dzień. Wiem, po co żyję, do czego dążę, wiem, komu chcę pomóc i ja to świadomie robię ze swojej woli. To jest moja wola, że ja chcę moje cierpienia i trudy ofiarować za kogoś. To jest moja też dojrzałość duchowa. I ja wiem też, jaki jest cel mojego życia, że moim celem nie jest tutaj wzbogacenie się, tylko moim celem jest życie wieczne i też pomoc innym ludziom, żeby osiągnęli to życie wieczne. Poranna msza święta oraz intencja dnia to jest bardzo dobre przygotowanie duchowe. To mnie przygotowuje na prawidłowe przeżycie danego dnia. To znaczy, ja przeżywam dany dzień dobrze. Poranna msza święta i komunia święta jest wielkim umocnieniem duchowym na każdy nasz dzień, zwłaszcza kiedy przechodzę przez ciemną dolinę. Wielka różnica jest, kiedy idzie się na poranną mszę świętą, a kiedy nie pójdzie się rano do kościoła. To te dni są zupełnie inaczej przeżyte.
I teraz miłość połączona z intencją przemienia dany czyn w prawdziwe złoto przed Bogiem. Teraz zobaczmy, jak ważna jest ta intencja i ta miłość, żebyśmy my świadomie przeżywali nasze życie. Z książki Zwierciadło pobożnych przykładów. Pewien zakonnik pogrążony w modlitwie znajdował się w kościele przepełnionym ludem. Czyli zakonnik był w kościele, gdzie było bardzo dużo ludzi. Ku swemu zdumieniu ujrzał aniołów pochylonych uważnie nad pięknymi księgami, a tym większe ogarnęło go zdziwienie, gdy przypatrując się im spostrzegł, że jedni aniołowie pisali złotymi literami, drudzy srebrnymi, a inni zwyczajnym atramentem lub nawet niektórzy czystą wodą. Zdobywszy się na odwagę, zapytał pokornie o znaczenie tego wszystkiego. A wiecie, jaką odpowiedź usłyszał? Aniołowie powiedzieli tak: piszemy według pobożności i zasługi każdego. Litery złotem pisane to modlitwy najgorliwszych, srebrem mniej gorliwych, atramentem to modlitwy osób jeszcze mniej pobożnych od poprzednich, a wodą to tych, co nie mają ani gorliwości, ani pobożności. Nasi aniołowie stróżowie zapisują w księdze naszego życia nasze modlitwy, ofiary, pokuty, trudy, cierpienia, posty, prace, wszystko. Wszystko to może być zapisane złotymi literami, srebrnymi literami, atramentem, wodą, w zależności od naszej gorliwości. Dlatego tak ważne jest, żeby nasze modlitwy były naprawdę gorące, a nie tylko letnie i niedbałe. Pamiętam, że czytałam, wydaje mi się, że to było u Teresy Wielkiej, że była księga naszego życia. Złotymi literami były opisane nasze modlitwy, czyny, prace, wszystko to, co było zjednoczone z ofiarą mszy świętej, to, co było wykonane z wielką miłością w sercu, z wielką gorliwością ze względu na Boga i dla Boga. To była wielka miłość. Srebrnymi literami były zapisane wszystko to, co nie było już tak gorliwe. I wydaje mi się, że to dotyczyło rzeczy, które nie były połączone z ofiarą mszy świętej. Atramentem zapisane było to, co było jeszcze mniej gorliwe. Ale były też kartki w tej księdze naszego życia, które były zupełnie puste, białe, niezapisane niczym. To były te momenty w naszym życiu, w których nie robiliśmy nic, ani dla Boga, ani dla drugiego człowieka. I niektórzy mieli bardzo dużo tych pustych, białych kartek w księdze swojego życia. To jest zawsze wielki smutek dla naszego anioła stróża.
Dlatego tak ważne jest, żeby nie marnować naszego życia i żeby wszystko, co nas spotka, łączyć z ofiarą wszechmocną Pana Jezusa właśnie w trakcie mszy świętej. I trzeba pamiętać i pilnować, żeby była w tym wielka miłość. Wówczas nasze modlitwy, czyny, cierpienia mają wielką wartość duchową przed Bogiem. Bardzo ważna jest intencja dnia i oddawanie wszystkiego przede wszystkim w trakcie mszy świętej. I teraz właśnie na poparcie tego, że ta intencja dnia i to oddawanie Bogu wszystkiego jest tak bardzo ważne, przytoczmy sobie tutaj tajemnicę mszy świętej według Katariny Rivas. Chwilę później nastąpiło ofiarowanie i Matka Boża powiedziała: módl się w ten sposób. Panie, ofiaruję Ci się cała, taka jaką jestem, wszystko co mam i co mogę, wszystko wkładam w Twoje ręce. Boże Wszechmogący, przez zasługi Twojego Syna przemień mnie. Proszę Cię za moją rodzinę, dobrodziejów, za wszystkich ludzi, którzy walczą przeciw nam, za tych, którzy polecali się moim modlitwom. Nagle zaczęły się podnosić jakieś postacie, których wcześniej nie widziałam. Czyli jesteśmy w trakcie mszy świętej i w trakcie ofiarowania podnoszą się postacie. Wyglądało to tak, jakby z najbliższego sąsiedztwa danej osoby obecnej w katedrze wstała inna osoba i wkrótce kościół zapełnił się młodymi, pięknymi ludźmi. Byli ubrani w lśniąco białe szaty. Ruszyli wszyscy do nawy głównej, a potem poszli w kierunku ołtarza. Matka Boża powiedziała: patrz, to są aniołowie stróżowie każdej z osób, która znajduje się w kościele. To właśnie w tym momencie, czyli w trakcie ofiarowania, Twój anioł stróż zanosi Twoje dary i prośby przed ołtarz Pana. Czyli wtedy, kiedy jest ofiarowanie, nasi aniołowie stróżowie zanoszą wszystkie nasze dary i prośby przed ołtarz Pana. Mieli oni bardzo piękne, niemal kobiece rysy twarzy, ich wzrost zaś, budowa ciała oraz ręce były męskie. Nagie ich stopy nie dotykały ziemi. I teraz uwaga, część z nich niosła jakby złotą misę z czymś, co promieniało czystym złotym światłem. Najświętsza Panna powiedziała: to są aniołowie stróże tych ludzi, którzy ofiarują mszę świętą w wielu intencjach i którzy są świadomi tego, co znaczy ta celebracja. Oni mają coś do ofiarowania Panu. Ofiaruj siebie w tym momencie. Podaruj swoje żale, bóle, nadzieje, smutki, radości, prośby. Pamiętaj, że msza święta ma nieskończoną wartość. Z tego względu bądź hojna w ofiarowywaniu i w prośbach. Za pierwszymi aniołami, czyli za tymi, którzy nieśli złotą misę z czymś, co promieniowało czystym złotym światłem, Za pierwszymi aniołami postępowali następni, którzy mieli puste ręce. Matka Boża powiedziała, to są aniołowie stróże ludzi, którzy są tutaj, ale nigdy nic nie ofiarowują. Nie są zainteresowani przeżywaniem każdego momentu mszy świętej i nie mają daru do zaniesienia przed ołtarz Pana. Na końcu procesji szli aniołowie, którzy byli dosyć smutni, z rękoma splecionymi na modlitwie, ale ze spuszczonym wzrokiem. To są aniołowie stróże ludzi, którzy są tutaj, ale którzy przyszli z obowiązku, bez pragnienia uczestniczenia we mszy świętej. Aniołowie idą dalej smutni, ponieważ nie mają nic do złożenia na ołtarzu poza własnymi modlitwami. Nie zasmucaj swojego anioła stróża. Proś o wiele, ale nie tylko dla siebie, ale dla wszystkich. Pamiętaj, że ofiara, która najbardziej podoba się Panu, to ta, gdy samą siebie ofiarowujesz jako ofiarę całopalną, tak aby Jezus mógł przemienić ciebie przez swoje zasługi. Co możesz ofiarować Ojcu sama z siebie? Nicość i grzech. I teraz uwaga, Ojcu podobają się ofiary połączone z zasługami Jezusa. Teraz koniec cytatu z Tajemnicy Mszy Świętej Katariny Rivas. Dlatego naszą intencję dobrze jest też powtarzać właśnie w trakcie mszy świętej, wtedy, kiedy jest ofiarowanie, że ofiarowujemy Panu Bogu wszystko. Tą modlitwę też możemy powtarzać właśnie w trakcie ofiarowania, dlatego że Ojcu podobają się ofiary połączone z zasługami Jezusa. I teraz jeszcze fragment z encykliki Jana Pawła II o Eucharystii. Gdy Kościół sprawuje Eucharystię, pamiątkę śmierci i zmartwychwstania swojego Pana, to centralne wydarzenie zbawienia staje się rzeczywiście obecne i dokonuje się dzieło naszego odkupienia. Ofiara ta ma do tego stopnia decydujące znaczenie dla zbawienia rodzaju ludzkiego, że Jezus złożył ją i wrócił do Ojca dopiero wtedy, gdy zostawił nam środek umożliwiający uczestnictwo w niej, tak jakbyśmy byli w niej obecni. W ten sposób każdy wierny może w niej uczestniczyć i korzystać z jej niewyczerpanych owoców. Koniec cytatu. I teraz chciałabym jeszcze odwołać się do czynu.
Dlatego, że wielka miłość przemienia każdy czyn, nawet bardzo mały. Nawet tak mały, że może nam się wydawać niczym, a jednak wielka miłość przemienia każdy, najmniejszy nasz czyn. Z dzienniczka świętej Faustyny Kowalskiej, punkt 340. Rozumiem teraz, że nic mi tamy nie może położyć w miłości ku Tobie, Jezu. Ani cierpienie, ani przeciwności, ani ogień, ani miecz, ani śmierć sama. Czuję się silniejsza ponad to wszystko. Nic nie pójdzie w porównaniu z miłością. Widzę, że rzeczy najdrobniejsze, spełnione przez duszę szczerze kochającą Boga, mają niesłychaną wartość. Punkt 1505. Staram się o świętość, bo przez to będę pożyteczną Kościołowi. Robię ustawiczne wysiłki w cnocie. Staram się wiernie naśladować Jezusa, a ten szereg codziennych cnót, cichych, ukrytych, prawie niedostrzegalnych, ale spełnianych z wielką miłością, składam do skarbca Kościoła Bożego na korzyść wspólną dusz. Czuję wewnętrznie, jakobym miała odpowiedzialność za wszystkie dusze. Czuję dobrze, że żyję nie tylko dla siebie, ale dla całego Kościoła. Punkt 502. Miłość ma tylko znaczenie. Ona podnosi najdrobniejsze czyny nasze w nieskończoność. I teraz właśnie chciałabym też pokazać, że wielka miłość przemienia każdy nasz najdrobniejszy czyn. I chciałabym, żebyśmy sobie podali taki przykład, jak czyn, który może się wydawać bardzo mały, może mieć jednak bardzo dużą wartość w rzeczywistości duchowej. Tak jak mówię, miłość przemienia każdy najmniejszy nasz czyn. Jan Paweł II, kiedy przylatywał samolotem do danego kraju, wówczas wysiadał z samolotu i całował ziemię danego kraju. I teraz ksiądz egzorcysta Marian Reichel mówił o tym, że zły duch podczas egzorcyzmu wykrzyczał: ten wasz papież, on tym pocałunkiem więcej nam szkody czyni niż wy waszymi egzorcyzmami. Jeden taki pocałunek jest gorszy niż 1500 egzorcyzmów. Dla ludzi to był tylko piękny gest, mówił ksiądz Marian. Nie, to była miłość do tej ziemi i zły duch to dobrze odczytał. I teraz zobaczmy, jeden taki pocałunek jest gorszy niż 1500 egzorcyzmów.
Może być pocałunek ziemi uczyniony przez Jana Pawła II, który jest gestem wykonanym z tak wielką miłością, że dla złych duchów jest on gorszy niż 1500 egzorcyzmów. A może być pocałunek, który nie jest żadną miłością, tylko jest nieczystością. Wszystko zależy od intencji, od czystości i od głębi naszej miłości. Wielka miłość przemienia każdy czyn, nawet bardzo zwykły. Nawet zwykły pocałunek ziemi może być uczyniony z niezwykłą miłością. Dlatego tak ważne jest codzienne uczestniczenie we mszy świętej i przyjęcie Pana Jezusa do naszego serca, bo tylko Bóg jest miłością i tylko Bóg może nas nauczyć tej miłości. I Bóg może przemienić nasze serca i może nas uzdolnić do naprawdę wielkiej miłości. Duchowa obecność Pana Jezusa w naszym sercu jest niezwykle istotna dla nas i niezwykle przemieniająca nasze serce. My, katolicy wierni Bogu, powinniśmy bardzo tego pilnować, żeby każdy nasz dzień przeżywać w obecności Pana Jezusa i z wielką świadomością tego, że jestem i że żyję w obecności Boga. To wszystko jest bardzo przemieniające i prowadzące nas do świętości. Nawet jeśli przechodzimy przez różne pustynie, nie czujemy nic, to zawsze zostaje nam świadomość, że jestem w obecności Boga. I tak powinniśmy przeżywać nasze dnie. Czas, czyli powinniśmy cały czas mieć taką świadomość, jestem i żyję w obecności Boga. Podsumowując, polecam Państwu bardzo ustawić sobie tak dzień, żeby być właśnie rano na mszy świętej. I dobrze jest być możliwie często, nawet codziennie na mszy świętej. Polecam Państwu również przygotować sobie taką swoją własną intencję, w której chcę przeżyć dany dzień. I dobrze jest właśnie wypowiedzieć rano tą intencję swoimi słowami, dlatego że intencja pomaga nam przeżywać dany dzień świadomie. To jest ważne, żeby świadomie przeżywać mszę świętą i przeżywać świadomie swoje życie, nie marnować swojego życia, żeby ono nie przeciekało nam przez palce, tylko zdobywać też zasługi na życie wieczne. Nasze życie mija bardzo szybko, bardzo szybko. Lata mijają po prostu nie wiadomo kiedy. Pomyślmy również o tym, żeby mieć jakieś zasługi w niebie. O tym również powinniśmy pomyśleć jeszcze żyjąc tutaj na ziemi i mając jeszcze taką szansę. I powinniśmy pilnować, żeby w księdze naszego życia nie było pustych, pustych, białych kartek. Dlatego polecam właśnie wypowiadać rano intencję, z jaką chcę przeżyć dany dzień i polecam właśnie rano też poranną mszę świętą wraz z Komunią Świętą. To wszystko musi być oczywiście uczynione, musi wynikać z miłości tak wielkiej, na jaką tylko nas stać.
W poprzednim nagraniu przyjmowanie Komunii Świętej jako totus tuus mówiliśmy o tym właśnie, w jaki sposób powinniśmy przyjmować Komunię Świętą. Tam szczegółowo te wszystkie wątki były rozwinięte, że właśnie powinniśmy przyjmować Komunię Świętą przez serce Matki Bożej, zapraszać Trójcę Świętą do naszego serca, potem jakby wchodzić w dziękczynienie i uwielbienie i też powinniśmy jakby tak pamiętać o takim duchowym przyjmowaniu Komunii Świętej w ciągu dnia, czyli takim tylko duchowym przyjęciu Komunii Świętej. Bardzo polecam Państwu te praktyki właśnie przyjmowania Komunii Świętej i tej intencji dnia, dlatego że one są bardzo ważne, przemieniające, uzdrawiające i przynoszą wiele duchowych owoców. Dziękuję bardzo za uwagę. Zapraszam na kolejne nagrania. Niech rozbłyśnie światło Fatimy.